Mobilki, mobilki, jak mnie słychać? Witamy na zajęciach Uniwersytetu Parkingowego. Już za chwilę omówimy branżowe określenia zasłyszane na cb radio. Znane czy nieznane, zawsze warto wiedzieć, co oznaczają. Nasi eksperci są już gotowi, więc możemy zaczynać. Na pierwszy ogień idzie pytanie, co to znaczy walnąć rogala, zawinąć rogala albo zrobić rogala. Kto jest chętny, aby rozpocząć temat?
Ja mogę. Rogal to wiadomo, rodzaj pieczywa. Ale zrobić rogala to nie oznacza upiec go w piekarni.
No, rogalem nazywa się też pewien rodzaj podróżnej poduszki, ale zrobić rogala to nie są żadne robótki krawieckie.
Rogal, o którym mówimy, to czynność, a nie przedmiot.
I po naszym rogalu nie ma śladu, chyba że na błocie, piasku czy śniegu.
No, no, nic. Nic a nic mi nie przychodzi do głowy. Walnąć rogala, zawinąć rogala albo zrobić rogala to nie robienie, nie jedzenie, ale jednak jakaś czynność. Poproszę o podpowiedź.
Voila! Walnąć rogala można na placu, na drodze, na parkingu.
Albo na stacji paliw, po zorientowaniu się, że przed nami ślepa uliczka.
Podpowiedzią jest kształt rogala.
Widzę, że to trudniejsze jest niż się spodziewałem. Rogal to oznacza zrobić nawrót o 180 stopni i patrząc z góry wygląda to jak rogal. Paniał?
Poniał, poniał, kapuję. Domyślałem się nawet, ale nie chciałem wam psuć zabawy. Ale jak tacy jesteście mądrzy, to powiedzcie, kto to jest Kaśka.
Zdrobnienie od Katarzyna, żeńskiego imienia pochodzenia greckiego. Jasne?
To byłoby za proste. Nasza Kaśka to nie byle jaka Kaśka. Ona dużo wie o świecie.
Chociaż nie ma oczu, to niejedno widziała.
Kaśką nazywano taki mechaniczny odkurzacz, ale to nie to. Kaśka jest w wielu samochodach.
To proste. Kaśką nazywano pierwsze gadające nawigacje samochodowe, w których ten głos był żeński.
Tylko dlaczego Kaśka? Niestety tego nie wiedzą ani najstarsi górale, ani najwięksi filozofowie.
Chyba ktoś ten głos tak nazwał, a potem się rozeszło po Sybiradiu w świat.
Ale nie każda Kaśka to Kaśka. Czasami to Krzysztof.
Jesteś u celu. Prowadził cię Krzysztof Hołowczyc.
I jeszcze może powiedz, że to jest święty Krzysztof, patron kierowców. Na koniec myślę, że równie ciekawa zagadka. Nasi studenci pytają, co to jest mydelniczka. Kto zaczyna?
Mydelniczka To pudełko na mydło w kostce. Żartowałem. Mydelniczka to?
Coś wykonane z plastiku i wyglądające jak mydelniczka.
To produkt masowy. Naszych mydelniczek powstało około 3 milionów.
To niewiele, ale chyba się domyślam, że chodzi o jakiś samochód.
No brawo, lektor. To auto ma cechy mydelniczki.
Plastikowe, wyglądające jak mydelniczka, kilka mdłych kolorów, masowe.
Starsi absolwenci naszego parkingowego uniwersytetu wiedzą, że to o Trabancie mowa.
A dokładnie o modelu Trabant 601, zwanym przekleństwem Honeckera.
Wiele rzeczy było nazywanych przekleństwem Honeckera.
Ale Trabant był najpiękniejszy. Mówcie co chcecie, bardzo mi się podobał. Nawet jeśli za sobą zostawiał chmurę niebieskiego dymu.
Bo plastikowe nadwozie, wprawdzie to ono w ogóle nie rdzewiało, ale po kolizji tylko chrupnęło i rozlatywało się na wszystkie strony.
Pod warunkiem, że wcześniej się nie zapaliło, bo zbiornik paliwa był z przodu nad silnikiem.
Ale Trabant był marzeniem wielu Polaków. Był wygodniejszy niż maluch i miał większy bagażnik. A określenie mydelniczka przecież nie było najgorsze.
Mówiono na niego Trampek, no bo śmierdział, albo Ford Karton, z uwagi na kolor nadwozia, taki jak ma kolor zwykły karton.
Kolor kartonowy? Tego nie słyszałem, ale mi i studentom na dzisiaj już wystarczy. Zapraszamy na kolejne zajęcia.